Po pełnym emocji początku naszej podróży ruszamy w dalszą drogę ze stacji paliw Sokimex Phnom Bokor. Właśnie tutaj, susząc przemoczone ubrania po niespodziewanej tropikalnej ulewie, zbieraliśmy siły przed dalszą częścią naszej wyprawy. Towarzyszą nam Ewa i Alan, którzy jadą z nami na motorze. Naszym pierwszym celem jest Popokvil Waterfall, jeden z popularniejszych punktów na Bokorze. Niestety nie jest to pora deszczowa, więc wodospad okazuje się być zaledwie cienką stróżką wśród skał. Mimo to miejsce zachwyca spokojem, otoczone gęstym lasem tropikalnym i pachnącym powietrzem.
Tak, żeby wrócić od razu. Tak, my odkrywamy świat dopiero.
Wodospad ten składa się z dwóch poziomów i w porze deszczowej tworzy malownicze kaskady, a najlepiej odwiedzać go od czerwca do października.
A tu już jesteśmy. Tak, pełni nadziei idziemy oglądać wodospad.
W poszukiwaniu wody.
Tak. No piękne skałki są. Faktycznie. Tylko, tylko że wody nie ma faktycznie.
O jeny, ale to wygląda super. Można sobie wyobrazić tylko, jak fajnie z tą wodą by było.
Wow.
Tutaj byli, no to tutaj normalnie byśmy musieli skakać po kamieniach, żeby
Ale pięknie jest.
dojść do wody, tak?
Ach, tak. Tutaj trochę wody jest.
No chodź, moja kozico, chodź. <laughs> Już masz niedaleko.
Jakie fajne grzyby tu są.
O tak, halucki, chodź.
No o, właśnie mam ochotę na nie. Dawno nic nie jadłam. Halucka masz?
Halucka ma.
Halucki mam.
Patrz jaki grzybo.
Aha. Idziemy zobaczyć. A no fajnie.
No słuchajcie, to nie są jakieś boczniaki. Czy... Tu się dało dojść. Spokojnie.
O, tutaj jest ten wodospad.
Tylko wiesz, no tutaj był wtedy duży. Chociaż nie, tutaj już chyba...
O.
Tak, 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 tu się już cało skrzyżowało.
Wow. No, robi wrażenie. Robi wrażenie, muszę wam powiedzieć.
Tak, no mówię, jak było dużo wody, to to była zupełnie inna bajka.
Tak. To sobie można tylko wyobrazić.
Ale tam jaki jest przełom jeszcze dalej. Chwileczkę, bo filmuję akurat.
Na pewno dało wejść, bo tu była główna ta struga wody, a no mówię, niestety jest.
Wody.
Jestem po drugiej stronie wodospadu. Wygląda to przecudownie. Postaram się zejść jeszcze troszeczkę niżej. W oddali słychać grzmoty, więc gdzieś ta burza się tutaj przesuwa. Być może w naszą stronę nawet. O, teraz widać pięknie. Tak. <laughs> Jest stromo.
O, jest stromo. Ale zdajecie sprawę, że z tego sobie, że jak zejdziecie, to trzeba będzie wejść.
Że trzeba wejść z powrotem.
Nie wiem, może idź z Ewą, zejdzie jej może raźniej, bo ja nie zejdę.
A ty co, nie zejdziesz? Okej, dobra, to zostań tutaj.
No, a ty idź, będzie wtedy raźniej może.
O, jak fajnie tutaj widać.
Ja jednak zostanę.
Dobrze.
Dla mnie to już wystarczy.
Idziemy na dół.
No. I teraz zejdziemy stąd.
Ja cię popchnę. Od tyłu. <laughs>
No nie, wyjdziemy tędy.
A wiesz co, jakoś tutaj... Wiesz co, muszę wyłączyć kamerę, żeby wejść. No i jesteśmy na dole.
O wow, tutaj jest też faktycznie fantastycznie. Zaraz zejdę jeszcze półeczkę niżej. No pięknie. Warto było tutaj przyjść. Po wyjściu z, przez jedną ścieżkę tutaj, poprzez, pomiędzy skałami, postaram się tutaj dojść, żeby zobaczyć od czoła ten piękny wodospad. Jest tutaj taka mała ścieżka, także zobaczymy, dokąd dojdziemy tutaj. Ohoho. Tu jest prawdziwa dżungla. Tak, dojdę i zobaczę to, ten mały wodospad tutaj. Wow, robi to wrażenie. Muszę wam powiedzieć, że jest przepięknie. No muszę wyłączyć na chwilę kamerę, bo muszę się czegoś trzymać. Okej. Zszedłem, więc idę dalej. Bez trzymania. Już widać, jak pięknie to będzie wyglądać, jeżeli zejdę na dół.
I w całej okazałości. Pięknie.
Ruszamy dalej, w stronę Bokor Mountain Lake. Po drodze mijamy imponującą willę, która wygląda jak z filmu.
Let me in.
Stoi samotnie przy brzegu jeziora, porośnięta bluszczem, niczym z innej epoki. Nikt z nas nie wie, kto tam kiedyś mieszkał. Legenda głosi, że była to rezydencja ważnego oficjela z czasów francuskiej obecności w Kambodży. Ale widać tam jakiś ruch ludzi, więc dalej jest zamieszkana. Samo jezioro to sztuczny zbiornik, który powstał w czasach kolonialnych i miał za zadanie zasilać w wodę pobliskie obiekty turystyczne i wojskowe.
Proszę. Nie. To się zapytaj. Zapytaj, masz translator, zapytaj się, co to jest. No ale to podejrzewam, że pracownicy.
Zaczyna padać deszcz, a przed nami kolejny punkt, Bokor Catholic Church. Im wyżej się wspinamy, tym bardziej wjeżdżamy w chmury.
Ewa z Alanem
Widoczność spada praktycznie do zera. Zakładamy przeciwdeszczowe kurtki i powoli, ostrożnie jedziemy przez mgłę.
miał być do czyśćca. Ale ja twierdzę, że jesteśmy w niebie.
To właśnie tu zaczyna się prawdziwa magia Bokoru.
Idziemy jeszcze gdzieś do góry. Prawdopodobnie tutaj będzie jakaś pagoda.
Parkujemy i wspinamy się na wzgórze nad kościołem. Chcieliśmy zobaczyć panoramiczne widoki na dolinę i Zatokę Tajlandzką, ale wszystko zasłoniła gęsta mgła. Cisza i wilgotne powietrze tworzą surrealistyczną atmosferę. Czujemy się, jakbyśmy byli w zupełnie innym świecie.
Wygląda tak z daleka.
Budowa kościoła z inicjatywy francuskiego misjonarza ojca Bernarda trwała od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku do tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Była sfinansowana przez ojca z paryskiej misji zagranicznej.
Katolicki?
Budowę nadzorował kartograf Noel Salverelli. Uroczyste poświęcenie odbyło się w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w obecności wikariusza apostolskiego i przedstawicieli rządu kolonialnego.
Wyspa. Taka wysepka katolicyzmu. Dokładnie.
Kościół służył francuskim osadnikom jako miejsce kultu w letniej stacji Bokor Hill Station. Po drugiej wojnie światowej opuszczony przez Francuzów w latach czterdziestych został zajęty przez Khmer Issarak, a następnie przez Czerwonych Khmerów. Używany, używany jako baraki, składzik sprzętu wojskowego i bastion przeciwko Wietnamczykom. Czerwoni Khmerzy ostatecznie opuścili ten teren w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, gdy francuski batalion UNTAC przejął obszar. W dwa tysiące siedemnastym roku rząd Kambodży przekazał kościół Kościołowi katolickiemu w ramach uznania wcześniejszego niosącego hańbę wykorzystania obiektu.
No proszę, i nawet wychodek jest. Wygląda naprawdę ładnie. No taka faktycznie wysepka.
Jakbyśmy ten kościół kupili, to by zniszczenie.
Tak.
Weszliśmy na szczyt górki za kościołem. No i tak naprawdę nic nie widać. Mleko. Tu jest góra olbrzymia, dół, przepraszam. Prawdopodobnie jest przepiękny widok, jak, je, jak nie ma chmur. <laughs> Ale w tej chwili nic nie widać.
Jeszcze przychodzą teraz te chmury przez noc.
Tak, te chmury przychodzą.
Z kościoła ruszamy w stronę dawnej stacji górskiej Bokor Hill Station. To opustoszałe dziś miejsce było niegdyś luksusowym kompleksem wypoczynkowym dla francuskiej elity kolonialnej. Pośród mgły wyłaniają się ruiny French Colonial Hotel, majestatycznego budynku z widokiem na dolinę, gdzie przed laty bawili się urzędnicy i oficerowie. Bokor Hill Station została zbudowana w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Oprócz hotelu znajdowały się tu kasyna, posterunek policji, poczta i szkoła.
Jechaliśmy kawałek dalej za kościołem.
Po opuszczeniu przez Francuzów miejsce było wykorzystywane przez Czerwonych Khmerów.
Jest jeden budynek. W miarę, w miarę nowy. Potem się dowiem, co to za miejsce.
Heritage Villa na Bokorze powstała w latach dwudziestych dwudziestego wieku jako luksusowa rezydencja francuskiego gubernatora w kolonialnej stacji górskiej.
A naprzeciwko
Była azylem dla elit z dala od upałów kambodżańskich nizin. Po opuszczeniu przez Francuzów budynek przejęły kolejne reżimy, aż po brutalne czasy Czerwonych Khmerów, którzy zamienili willę w bazę wojskową. Dziś willa to luksusowy, prywatny obiekt łączący komfort i panoramę Bokor wśród mgieł oraz lasów, gotowy na przyjęcie do ośmiu gości w intymnej, trzypiętrowej przestrzeni.
jakiś bardzo stary budynek i wszystko to jest spowite w takich chmurach. Także też się dowiem, co to za budynek i dam znać w komentarzu. Spróbuję do niego wejść. Szyby powybijane, ale drzwi są otwarte. Więc zaraz zobaczymy, co tu jest. Uuu. Jakiś kominek. Tutaj też jest jakieś pomieszczenie. Łazienka. Tutaj była kuchnia prawdopodobnie kiedyś. Nic, wejdę do drugiego pomieszczenia. No i tutaj jest podobnie też, tak jakby bliźniacze odbicie. Spróbuję otworzyć. Nie, jest zamknięte, więc nie wejdę. Tu. A tutaj wejdę.
No tutaj coś się dzieje, tak jakby chcieli to remontować, ale może nie.
Na koniec odwiedzamy Domnak Preah Bath Monivong, pałacyk zbudowany na cześć króla Monivonga, który szczególnie ukochał Bokor. To tutaj często odpoczywał, obserwując zachody słońca nad górami. Niestety dzisiaj nie ma mowy o żadnym zachodzie. Mgła zasnuła wszystko wokół. Budynek został nazwany na cześć króla Sisowata Monivonga, który zmarł tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Pałacyk to dzisiaj zabytek wpisany na listę dziedzictwa narodowego. Bokor Mountain nie odsłonił dzisiaj swoich widoków, ale dał nam coś innego, atmosferę tajemnicy, podróż w czasie i wspomnienia, które zostaną z nami na długo. Jeśli będziecie kiedyś w Kampot, koniecznie wyruszcie w tę drogę, bo każda mgła kiedyś się rozwiewa. Po całodniowym zwiedzaniu, przemoczonych ubraniach i jazdą wśród mgieł ruszamy w stronę Kep. Droga powrotna jest długa. Zmęczeni, ale szczęśliwi wracamy do naszego małego domku nad morzem. Wdzięczni za ten dzień pełen przygód. Jeśli podobała Ci się nasza wyprawa, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj nasz kanał. Więcej takich podróży już wkrótce.